Joanna Kaczor po prostej, a serwisowy, teraz Kaczor rozbija ten blok, a serwisowy! Jakżeż fantastycznie kończy się ten mecz!
Cześć, witam Was po krótkiej przerwie. Dzisiaj też w trochę takiej podróżnej wersji, ale najważniejsze jest to, że i ja, i Wy właśnie przed kilkoma, kilkunastoma minutami skończyliśmy oglądanie meczu drugiego już Polska-Bułgaria. I powiem szczerze, że mnie to granie się podobało troszkę bardziej w tym wczorajszym wykonaniu, bo dzisiaj troszkę więcej bałaganu na boisku, natomiast najważniejsze jest to, że są dwa zwycięstwa. No i na pewno mentalnie dla dziewcząt przed występem w V N L-u jest to bardzo istotne. Dzięki redaktorowi Brzozowskiemu miałam okazję zagłębić się w statystyki po tym wczorajszym i po tym dzisiejszym spotkaniu i, i co prawda nie mam dzisiaj asów fizycznie ze sobą, ale oczywiście będę je przyznawać i za te wczorajsze spotkanie i za to, że dla mnie skradła show i moje serce w tym pierwszym meczu, as należy się Marcie Krajewskiej. Wielkie brawa. Dziewczyna naprawdę stanęła na wysokości zadania. Dawno nie widziałam, żeby ktoś, kto debiutuje w polskiej reprezentacji w pierwszej, w pierwszej szóstce, naprawdę tak dobrze czuł się na boisku. Też Marta dzisiaj po tym drugim spotkaniu, już które oglądała za, za bandami, powiedziała, że jest zadowolona z tego, że jest zwycięzcą. Uważam, że zdecydowanie może być zadowolona z tego, jak poprowadziła grę naszego zespołu, bo bardzo dobra skuteczność skrzydeł. Tu też kolejny as, tym razem dla Malwiny Smarzek. To myślę nikogo nie zaskoczy, ale czterdzieści osiem procent skuteczności, sześć punktowych bloków, to robi duże, duże wrażenie. A więc jeżeli chodzi o wczorajsze spotkanie, tutaj ta para na pewno bardzo mi się podobała. Na plus też występ Marysi Stenzel, która trzyma swój poziom i to od dłuższego już czasu. Tutaj nie ma słabszych spotkań w jej wykonaniu. Podobało mi się też, że czas na boisku dostała Monika Jagła. Na pewno dla niej to jest też na początek mocno stresujące, ale widać, że z meczu na mecz też czuje się coraz pewniej na boisku. Ale jednak to Marysia Stenzel jest tą, która na pewno jest takim pewniakiem na boisku. Też trener Nawrocki powtarza o tym, że w momencie, kiedy będzie trzeba grać na dwie, dwie i pół przyjmujące, to zarówno ona, jak i czy Górecka, czy Grajber są tymi defensywnymi przyjmującymi, które mają pojawić się na boisku. Jeżeli chodzi o to dzisiejsze spotkanie, a jeszcze wczoraj dwadzieścia jeden bloków i to jest to, co zrobiło wielką różnicę. cztery sety, dwadzieścia jeden bloków. Dzisiaj tych setów było pięć i tu przegraliśmy w bloku od osiemnaście do dziewiętnastu z Bułgarkami.
Też faktem jest, muszę przyznać, że lepiej grała dzisiaj reprezentacja Bułgarii w porównaniu do tego, co widzieliśmy wczoraj. Natomiast gra się na tyle, na ile przeciwnik pozwala i ta nasza dobra zagrywka w dniu wczorajszym, do tego świetna gra w systemie blok obrona, zdecydowanie nie pozwoliła Bułgarkom się rozwinąć i nie dała im tutaj żadnych złudzeń do tego, że ten mecz mógłby jednak trochę inaczej się potoczyć. Okej, wygrały jednego seta, ale też uważam, że dosyć szczęśliwe, bo gdyby nie te śliskie skarpety Marty Krajewskiej, o których też mówiła po dzisiejszym spotkaniu, no to na pewno ta końcówka mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. I tutaj no taki trochę psztyczek, że na pewno z dwadzieścia dwa dwadzieścia, no max powinien ten drugi set we wczorajszym spotkaniu skończyć się do dwudziestu dwóch, no może dwudziestu trzech. Ale na, na pewno nad tym będą dziewczyny pracowały, na pewno zdajemy sobie sprawę z tego, że jeszcze jest wiele elementów, nad którymi będą musiały dziewczęta popracować. Też ym, kwestia zgrania, oczywiście to jest trzy tygodnie dla niektórych dziewcząt, dla niektórych troszeczkę krócej, bo e, przecież niektóre dotarły do mm, Szczyrku troszeczkę później, bo też i dłużej grały w lidze. E, Też zawodniczki zagraniczne dostały tego czasu na odpoczynek troszeczkę więcej. A więc no to zgranie się, szczególnie z rozgrywającymi, może troszeczkę czasu zająć. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, tutaj na pewno ta bardzo przyspieszona gra, o której też wspominał często w komentarzu trener Jarosz, to oczywiście wynik tego, że grając na jedną atakującą i dwie przyjmujące, tak jak to wyglądało i wczoraj, i dzisiaj, na pewno chcemy tą przy grę na skrzydłach przyspieszać i to jest zdecydowanie naturalne. Bardzo szybkie piłki quick do Fedusio czy do Grajber, no to jest coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni już tak naprawdę patrząc przez całą ligę. Trochę byłam zdziwiona na początku, że to zgranie się Fedusio z Nowicką nie najlepiej funkcjonowało na początku, ale im dalej w las, tym było lepiej. Do tego później Łazowska, która też fajnie wprowadziła się w granie. Fajnie też, że trener Nawrocki daje jej te minuty na boisku. No, może się jak najbardziej podobać. W ogóle wielkie brawa dla obu Martyn, młodych Martyn, które będziemy bacznie na pewno śledzić, jeżeli chodzi o poczynania w trakcie V N L-u. Bo ja jestem ciekawa, czy w którymś ze spotkań dostaną one może troszeczkę więcej czasu, żeby pokazać się na boisku, bo piętnaście meczów w trzydzieści dni to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, a więc sporo obciążenia dla naszych i przyjmujących, i atakujących, więc fajnie, że jest ta gromadka młodych dziewcząt, które pojedzie na ten turniej i będą mogły się ogrywać. Dzisiaj troszeczkę słabiej, jeżeli mówimy o bloku. Myślę, że ta para środkowych nie miała dzisiaj no, najlepszego występu, ale na pewno sobie z tym sprawę zdają z tego. Na pewno będą pracowały nad tym, żeby to połączenie z rozgrywającymi wyglądało lepiej w kolejnych spotkaniach. Jeżeli chodzi o Allegrykę, fajne granie w bloku, a do tego dołożona naprawdę świetna zagrywka. dwadzieścia sześć razy w polu serwisowym pojawiła się ta zawodniczka, to jest najwięcej w tym dzisiejszym spotkaniu, patrząc na, na wszystkie dziewczęta.
No i na pewno zagrywka, może jeżeli nie będzie miała szansy pokazać się na pozycji środkowej na boisku, no to na zagrywce na pewno będzie ją, będzie ją trener desygnował w trakcie tego turnieju. Ona zdaje się czterdzieści osiem procent skuteczności, więc też nie jest najgorzej, ale oczywiście środkowe zawsze wymagamy, żeby gdzieś tam do tych sześćdziesięciu procent dotarły. Przyjmująca Martyna Grajber dzisiaj w takim swoim powrocie do reprezentacji świetnie utrzymała przyjęcie, zarówno ona, jak i Marysia Stenzel powyżej sześćdziesięciu pięciu procent w przyjęciu i to jest coś, co jest na pewno warte zauważenia. Natomiast no, Martyna troszeczkę słabiej w ataku, ale dzisiaj różnicę robiła Magda Stysiak, trzydzieści trzy punkty. No i dla niej i myślę dla Marysi Stenzel te dzisiejsze asy, bo no, to ewidentnie były postacie wyróżniające się. Jeżeli chodzi o te dwa mecze, to myślę, że tak naprawdę nie ma się co dalej rozwodzić, bo ta szóstka, myślę, jeszcze będzie ewoluowała. Nie wiem, czy w takich zestawieniach zobaczymy je jeszcze podczas V N L-u. Miejmy nadzieję, że tak. Na pewno tych rotacji będzie sporo, bo tych meczów jest dużo, a dziewczęta będą odczuwały zmęczenie. A więc trener Nawrocki będzie mógł się wykazać, a i będą mogły się też wykazać zawodniczki w kolejnych meczach. Przy okazji tych asów chciałabym takiego asa plus przekazać na ręce trenera Jakuba Głuszaka, który jest, jak wiecie, trenerem reprezentacji Węgier, z którą awansował do turnieju finałowego Mistrzostw Europy. Wielkie brawa, bo dzięki niemu i temu całemu polskiemu sztabowi, bo łącznie jest tych Polaków czterech, którzy przygotowują właśnie węgierską drużynę do tego turnieju kwalifikacyjnego, ale i też do późniejszych Mistrzostw Europy, bo widać naprawdę duży postęp w ich grze i widać, że ta gra jest usystematyzowana, no ale na pewno też sporo pracy i ten ich poziom zostanie sprawdzony podczas tych turniejów, podczas tego turnieju mistrzowskiego, ale tak czy inaczej kolejny polski akcent z wielkimi sukcesami, także brawo dla Kuby Głuszaka. Jeżeli chodzi o ten odcinek, który ma być związany z zawodniczkami zagranicznymi, to jeszcze brakuje mi jednej osoby do wywiadu, żeby Wam to wszystko ładnie połączyć i, i podesłać, także czekajcie. To też się zdarzy. Oczywiście wielki joker dla Asi Wołosz. Joanna, jesteś naprawdę mega rozgrywającą. Żałuję, że nie miałam okazji troszkę więcej z Tobą pograć, bo chyba gdzieś tam tylko na kilku zgrupowaniach reprezentacji. Ale naprawdę no, na takie mecze jak ten finał Ligi Mistrzyń czeka się naprawdę cały sezon i to była taka wisienka na torcie. Mm.
Co dalej? Czekamy na V N L oczywiście, dwudziesty piąty maj. Mam nadzieję, że będziecie śledzić, że będziecie oglądać. Śledźcie oczywiście na antenach Polsat Sport, o których godzinach i gdzie konkretnie będzie można zobaczyć Polki. Ja będę czekać, ja już czekam, odliczam dni do tego, kiedy ten turniej się rozpocznie. Mam nadzieję, że dziewczyny też już są mocno przygotowane i zmobilizowane tym, że wiedzą, kto na ten turniej powiedzie, pojedzie, wiedzą, jaka jest ta nasza siedemnastka. Troszeczkę chyba brakuje mi w tym składzie mm, Oli Wójcik, jeżeli chodzi o te takie mm, defensywne przyjmujące, bo ona naprawdę miała świetny cały sezon, ale to są też decyzje trenera, to jest dyspozycja w danym momencie, więc tutaj na pewno trener zdecydował się na te zawodniczki, które na ten moment są najlepiej predysponowane. No to by było na tyle ode mnie po, tych zgrupowa- po tym meczu zgrupowania reprezentacji przeciwko Bułgarii. Myślę, że generalnie można zaliczyć je na spory plus. Także do zobaczenia.